Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Modlimy się na początek. Zapraszam Cię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Coś mi się tu przewraca. Słuchajcie, dzisiaj mamy już dzięki Bogu 10 grudnia i Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy spotkali się z Jego Słowem. Pamiętamy, wspominaliśmy o tym już wielokrotnie, że jakby treścią naszego życia codziennego, życia chrześcijanina, to nie jest spinanie się, to nie jest szukanie jakiejś dziury w całym, tylko to jest jakby ciągłe otwarcie serca na to, co mówi Jezus. I przyjęcie Jego słowa, nawet jeżeli to słowo jest strasznie trudne, nawet jeżeli, że tak powiem, bije nas mocno po pęcinach. Ale spróbujmy do tego słowa się odnieść. Najpierw posłuchajmy, co dzisiaj do nas mówi Pan. Ten fragment pochodzi z 11 rozdziału Ewangelii Mateuszowej. Jezus powiedział do tłumów: do kogo przyrównam to pokolenie? Zachowuje się jak dzieci, które siedzą na placach i robią wymówki swoim rówieśnikom. Graliśmy wam, a nie tańczyliście. Śpiewaliśmy pieśni żałobne, a nie okazaliście żałoby. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł i nie pił, a mówiono, opętał go demon. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a mówią, to żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak o mądrości świadczą jej dzieła. Moi drodzy, czy nie jest często tak, że my ludzie zachowujemy się jak rozkaproszone dzieci? Czy nie jest tak, że czasem jesteśmy uparci, przekorni w tym swoim zachowaniu, w swoich decyzjach, w swoich wyborach i żadne argumenty do nas nie docierają? Ja tak czasem widzę u siebie, z siebie samego, że bywa tak, że nic mi nie pasuje. I z której strony by Pan Bóg nie podszedł, to nie, to nie tak. Tutaj za zbyt wymagająco, tutaj za mocno. I Jezus jakby odnosząc się do tej rzeczywistości, prawda, że Jan Chrzciciel najpierw przyszedł taki radykalny, ubrany bardzo tak hardkorowo, I wszyscy mówią, opętał go zły duch, nie? Zbyt radykalny. Nie pasuje nam. Nie pasuje do naszej wizji Pana Boga. Przyszedł Jezus, kurczę, no zbyt luzacki. Za dużo kręci się wokół Niego grzeszników, celników, za dużo, w ogóle za dużo się dzieje. A gdzie ja jestem w tym słowie? Kim ja jestem w tym słowie? Czy rzeczywiście potrafię spotkać się z Jezusem w Jego słowie i czy potrafię przyjąć tą obietnicę, którą On przynosi? Do tego mnie dzisiaj zaprasza Pan, żebym zobaczył na to, jak ja patrzę na Pana Boga, jak ja patrzę na Jego Słowo, w jaki sposób z tym Słowem Bożym się spotykam. Czy nie jest we mnie zbyt dużo takiego krytykanstwa, takiego wewnętrznego oporu, że no cokolwiek by Pan Bóg dla mnie nie zrobił, w jakikolwiek sposób by nie przyszedł, no to nijak nie próbuje, nie może się dobrać do mnie. Nic się nie zmienia. Czy nie jest tak, że wielu ludzi dzisiaj najzwyczajniej w świecie nie potrafi cieszyć się życiem? Życiem, które jest darem Pana Boga. Oczywiście nie wykorzystując tego życia dla siebie samego, nie? Jakby problemem podstawowym człowieka jest to, co nie pozwala człowiekowi spotkać się z Bogiem, to są jego oczekiwania. To są jego jakieś takie wyobrażenia. A Pan Bóg nie jest po to, żeby spełniać nasze oczekiwania czy nasze wyobrażenia. Bóg jest tym, który nas zaprasza do wspólnoty ze sobą. Chce, żebyśmy Go odkrywali, stali się jak te dzieci mądrości, które są mądre nie ze względu na swoją mądrość, tylko dlatego, że rozpoznały Jezusa. I że tego Jezusa przyjęły do swojego życia. Czy ja rzeczywiście potrafię takim być? Albo inaczej, czy odkrywam w sobie ten opór? Czy widzę w sobie ten opór? I w których miejscach, w których dziedzinach mojego życia jest ten opór? Może dzisiaj warto przyjrzeć się sobie samemu. Zapraszam cię do tego. Porozmawiaj o tym z Jezusem. Powiedz mu o tym swoim oporze, o swoich niespełnionych oczekiwaniach, o tym wszystkim, co nie pozwala ci spotkać się z Nim w Jego Słowie, co ci blokuje na to Słowo. Nie pozwala ci podejść bliżej Jezusa. Spróbujmy dziś zweryfikować nasze postępowanie. Spróbujmy zobaczyć, co jest jakby totalnie wystrzelone w kosmos, co nijak nie da się przyłożyć do Ewangelii.
I może to jest właśnie takie zaproszenie do nawrócenia. Słowo dzisiaj jest dane dla ciebie i dla mnie. I Jezus zaprasza nas do tej wspólnoty ze sobą, żebyśmy odkrywali Jego żywą obecność w naszym życiu i żebyśmy zobaczyli, w czym jesteśmy niedoskonali. Bo to właśnie na tym polega mądrość, żeby zobaczyć siebie w prawdzie, zobaczyć siebie tak, jak na mnie patrzy Bóg. No dobrze, bierzemy się do dzieła, kochani. Nie poddajemy się, idziemy dalej za Jezusem. Staramy się jak najbardziej czerpać radość z tego życia, które daje nam na dziś, na tu i teraz. I prośmy Go o tę radość, prośmy Go o ten pokój serca, prośmy Go o taki też dystans do siebie samego, żebyśmy zobaczyli, że tak naprawdę On jest pierwszy we wszystkim, nie? I On jest najważniejszy. Dobra, koniec mojego gadania na dzisiaj. Z serca Wam błogosławię i do zobaczenia jutro. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na Was i pozostanie na zawsze. Amen. Pięknego i wspaniałego dnia. Trzymajcie się cieplutko. Z Panem Bogiem.